Cześć kochani moi drodzy, dzisiaj szybki film, słuchajcie, powiedzcie mi, co się ostatnio dzieje na Palionowie, na kanale głównym, na kanale Dave. Ja nie mogę po prostu z tego, co tam się wyrabia, rozumiecie to? Jestem w totalnym szoku. Jestem w totalnym szoku po prostu. Wczoraj takie rzeczy znalazłem ubrania od Paliona, nie wiem, czy to jest, widzowie, koniec Palionowa? Co mamy teraz zrobić? Widzowie, najważniejsza sprawa, jaką teraz możecie zrobić, ponieważ musimy w tym czasie trzymać się razem, widzowie. Subskrybujcie koniecznie dwa kanały, żeby oczywiście być na bieżąco i co najważniejsze, wpadajcie na Instagrama, jeżeli macie oczywiście, bo jak nie, to kontaktujcie się tutaj pod tym filmem na przykład albo na kanale głównym, piszcie komentarze, bo wasze komentarze są teraz najważniejsze, z nich to ja się w sumie dowiaduję najwięcej rzeczy teraz, więc zostawiajcie komentarze jak najwięcej, piszcie wszystko, co wiecie i też piszcie na Instagramie, ja tam często teraz właśnie dodaję story, żeby się z wami właśnie porozumiewać, bo wy naprawdę wiecie wszystko, co się dzieje, o czym ja naprawdę nie wiedziałem. O Jezu, mi się tak kurde zaświeciło na biało. A ja, widzowie, lecę teraz, wchodzę zaraz na Palionowo i o 19 na kanale głównym widzimy się tam i zobaczymy, co się znowu stało. A wy subskrybujcie, bo ja nie wiem, czy to jest koniec Palionowa, no nie wiem, po prostu piszcie, piszcie wszystko, co wiecie.